Cześć, witajcie, jestem SaseQ i w dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć wam, jak gość zhakował sobie legendy. Zapraszam do oglądania. Większość osób pyta mnie, czy bym zrobił live. Oczywiście zrobiłbym, tylko że mam dość słaby procesor, no i chciałbym sobie kupić nowy. Jeżeli chcecie mnie wspomóc, macie kwotę, którą chcę uzbierać w opisie i możecie mnie wspomóc donatem. Dzięki. No więc to będzie taki dość krótki film. Chciałem wam powiedzieć, czy chciałbym zrobić sobie tutaj na ekranie macie własny serwer z Pokemonami. Jeżeli chcielibyście, to bijcie 100 lajków, a na pewno taki zrobię i zrobię do tego poradnik, jak zrobić taki serwer. Więc jeżeli wam się to spodoba, możecie wziąć udział i zostawić łapkę. Więc to był taki szybki odcinek, tylko taki informacyjny. Chciałem wam tyle w tym odcinku powiedzieć. Możecie sobie jeszcze obejrzeć w tle właśnie przez gościa zhakowany. Link do właśnie jak on to zrobił też dam wam w opisie. A jeżeli chcecie, żebym zrobił po polsku, zostawcie łapki i ja to zrobię i pokażę wam, że to działa. Więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, dobijcie 100 łapek. Jeżeli nie subskrybujecie, zasubskrybuj. Dzięki za oglądanie, byłem SaseQ. Cześć!